Witam Was serdecznie dzisiaj w lesie, ale nie z tego powodu, aby coś tu budować, bo dzisiaj ciężki dzień, ponieważ dużo obowiązków i zadań, które miałem na co dzień, które mam na co dzień, a jeszcze dzisiaj mi doszły one jako w sobotę, więc nie mogłem się pojawić w lesie, aby coś budować, ale mam kupioną plandekę i będę robił tą drugą ścianę, też raczej ten dach. I zobaczycie to dopiero jutro, bo dopiero jutro tu się pojawię i dopiero jutro to zrobię. Ale jest plandeka, są siły, jest chęć, także jutro się na pewno pojawię. Ale dzisiaj mam dla Was bardzo nietypowy odcinek. Odcinek oczywiście jestem w lesie, bo miałem przyjechać podlać bluszcz, ale cały dzień dzisiaj leje deszcz, więc tak go podleję. Ja dzisiaj zrobię Wam unboxing paczki, którą dostałem od mojego przyjaciela Matiego. I co w niej jest? Ja bo niesamowite rzeczy tam dostałem. <laughs> Także już się nie mogę doczekać, a jedna rzecz naprawdę usprawni moją podróż. Na pewno. Nie jedną. To po pierwsze paczka, ale jeszcze mam dla Was wielką informację, poza tym jestem nią oszołomiony. Informacja polega na tym, że pewnego dnia, czyli chyba we wtorek czy środę, dostałem maila. Maila o treści, jak widzicie na załączonym obrazku, czyli maila o treści, że miałbym swoje umiejętności survivalowe przedstawić w telewizyjnym programie Mam Talent. No i na początku oczywiście myślałem, że posiadając w pracy wielką bandę zgrywusów i wariatów, pozytywnych oczywiście, sądziłem, że to jakiś żart zrobiony przez nich. Jednak wszystko dążyło do tego jednak, żeby sprawdzić to, gdy posprawdzałem, okazało się, że jednak ta osoba, co napisała, to istnieje, pracuje dla właśnie tam telewizji i w ogóle, i w ogóle. Więc byłem w szoku. Poza tym pomyślałem sobie, jaki survival. Nie zajmuję się na co dzień survivalem, no jakieś tam umiejętności oczywiście posiadam. Umiejętności nie wyuczone, a wyćwiczone w życiu. Więc nie ziewaj mi za tym kamerą, <laughs> bo i mi się ziewać, to przestań. Także <laughs> dzisiaj mam operatora, Dominikę. Także <laughs> no wszystko było ok. Oczywiście Nie mając takiej jeszcze pewności na 100%, o co w tym chodzi, co to jest i jak to wygląda, napisałem, że odpisałem na tego maila treścią, że no nie wiem, czy jestem w stanie podołać takiemu zadaniu, no ale chciałbym wiedzieć więcej na ten temat i w ogóle. No i drugiego maila dostaję z odpowiedzią zwrotną na drugi dzień. Jest wszystko wytłumaczone, wyjaśnione, jak to wygląda, że mam nagrać film nie dłuższy niż 2 minuty, coś o sobie i o tym, co robię, co nie? Pokazać mniej więcej coś tam. A później, gdy obejrzą to jurorzy, to pojawić się na castingu w Warszawie w wybranych dniach. Są tam dni, w których te castingi się odbywają. No i wszystko byłoby fajnie, no kurde, TVN do mnie pisze, <laughs> że mam wystąpić, mam talent, ale tu pytanie moje do Was, bo ja widocznie jestem chyba za słaby w tym survivalu i w tym wszystkim, bo nie mam pojęcia, jak mógłbym pokazać na scenie jury, ludziom i w ogóle survival albo jakiś bushcraft czy cokolwiek. Nie wiem, bo mi się wydaje, że jest to nierealne i raczej tego nie da się w żaden sposób pokazać. Chyba że macie jakieś inne pomysły i macie jakieś inne poglądy na to, to piszcie w komentarzach. Jeżeli coś fajnego mi poddacie, to prawdopodobnie może i nawet wstawię się na ten casting. Jak na razie na ten casting na pewno się nie wstawię, bo nie mam pojęcia, co ja mam im pokazać. Także jak macie jakieś pomysły, co można pokazać na scenie przed ludźmi, wspólnego, coś, co jest wspólnego z lasem, z tym, co robię, no bo przecież nie rozpalę im krzesiwem ogniska, nie przefiltruję wody i nie zbuduję szałasu, co nie? Bo nie upoluję jakiegoś zwierzęcia i no nie wiem, no dla mnie to nie wykopię ziemianki. Dla mnie to jest nierealne i głupie <laughs> wręcz, a jeżeli macie na to jakiś fajny pomysł, to czekam na wasze pomysły, dawajcie, ale ja przechodzę teraz do paczki, którą dostałem od przyjaciela Matiego i zobaczycie, jakie fajne rzeczy się w niej znajdują. Paczka od Matiego. Mati napisał do mnie, Mati, który już chyba ze 2 lata temu wysłał mi paczkę z tym tarpem dużym, zielonym, którego posiadam, bukłakami na wodę, baniakami i w ogóle mnóstwo sprzętu, który dostałem kiedyś od Matiego. Tym razem dostałem kolejną paczkę, gdzie napisał, że coś dla skutera i byłem bardzo, nie chciał zdradzić tajemnicy, ale byłem bardzo ciekawy, co to może być i nie spodziewałem się nawet takiego czegoś, nawet nie wiedziałem, że takie coś istnieje, a będzie to na pewno funkcjonalne. Ale dobra, zacznijmy po kolei. Pierwsze co to Lampki na baterię dla nastroju w kampie. Także na kampie będzie fajnie, jak namiot się rozstawi. Oświetlę sobie go lampeczkami, także dziękuję bardzo. Następna rzecz to racja żywnościowa wojskowa nasza polska, która to jest numer 5, z tego co widzę. O, komary się pojawiły. Numer 5 i no co, to co jest w niej, to oczywiście wszystko na wyprawie, bo zabieram ją na wyprawę i będzie można sobie od razu sprawdzić, co tam się w środku znajduje, jak to smakuje. Nie robiłem tej polskich jeszcze, nie próbowałem, także będę miał okazję. Dziękuję ślicznie. Rozpałki. Rozpałki, które wyglądają bardzo śmiesznie. <laughs> Takie zapałki długie, czymś owinięte. Wygląda jak wata cukrowa. Kawałek draski w pudełku, gdzie nie zamoknie. Fajnie to wygląda. Oczywiście to przetestuję i z pewnością przetestuję to, jak nie w lesie, to na pewno na wyprawie. I to z pewnością. Także takie coś. Koc ratunkowy. Posiadam chyba w każdej apteczce, mam chyba z 5 tych apteczek i w szerszeniu, i w plecaku, i zawsze małą przy sobie te koce ratunkowe mam, ale jeden więcej zawsze się przyda, bo można je wykorzystać nie tylko w czasie wypadku i gdy trzeba udzielić pomocy, okryć, odizolować człowieka od zimna, czy coś w tym stylu, ale jeszcze na przykład można właśnie sobie zrobić z tego tarpa, płaszcz przeciwdeszczowy, ochronić się przed słońcem, albo po prostu zrobić sobie z tego namiot, co nie, i w tym przenocować. Także super, dziękuję bardzo. I dwie takie jeszcze rzeczy są to naklejki na szybkę do kasku. Jedna naklejka jest zewnętrzna, ta jest zewnętrzna, którą się nakleja na wierzch szybki i ona powoduje to, że nie osadza się na nich woda. Krople wody spływają, jest lepsza przejrzystość, widoczność. Gdy jadę w deszcz, jest to niezmiernie, bo cały czas tam łapą przycieram, bo te krople denerwują. A to jest naklejka, którą się wkleja od spodu, żeby nie parowała szybka, gdy się oddycha w środku, a jak jest wilgotno po deszczu, to szybka ta zaraz szybko paruje, trzeba ją otwierać, a wtedy pada, a wtedy wieje. A to właśnie umożliwia, że niby nie paruje. Także kolejne dwie rzeczy. No i to, co jest najważniejsze dla mnie w sumie <laughs> najważniejsze i to, o czym zawsze marzyłem, gdy właśnie wyruszałem na wyprawę, bo najważniejszą rzeczą, gdy się jedzie motorem, kto jeździ, to wie, czy skuterem, czy czymkolwiek, to to, że niesamowicie po dłuższym odcinku jazdy boli ręka od dodawania gazu. I tutaj jest tempomat. Tempomat do motoru. Bardzo prosto się go zwalnia, w razie czego ewentualnego tego jest jakieś jedno pociągnięcie, które zwalnia ten tempomat, montuje się to na rączkę. Oczywiście jak to wszystko montuję, te szybki i ten tempomat i to wszystko zobaczycie na filmie już przygotowawczym, gdy będę przygotowywał szerszenia do wyjazdu na wyprawę.
Dziękuję oczywiście Matiemu z całego serducha, naprawdę mega prezent i mega paka, fajne rzeczy. Oczywiście z wszystkiego będę korzystał i bardzo jestem wdzięczny, także pozdrawiam i dziękuję. A na dzisiaj to wszystko. Napiszcie, co myślicie na temat tego castingu i widzimy się jutro. Jutro tutaj na miejscu w lesie będę rozbierał ten dach i budował nowy i robił to fajnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i ta plandeka na pewno dużo pomoże. Także trzymajcie się. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. A, jeszcze jedna rzecz. Ten film, który właśnie oglądacie, jest pierwszy raz od 3 lat montowany na telefonie w nowej aplikacji. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Napiszcie, czy jak się podoba w taki sposób montaż filmu. Może jest lepiej, może jest gorzej. Jeszcze nie wiem. Zobaczymy to później. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.